Co to jest badanie pH kału i na czym polega? Badania kału mogą dostarczyć wielu istotnych informacji koniecznych do ustalenia właściwego rozpoznania i wdrożenia odpowiedniej terapii. Zmiany w rytmie wypróżnień, konsystencji czy zabarwieniu kału są istotnymi objawami w wielu jednostkach chorobowych. Oznaczenie pH pozwala na ocenę odczynu kału, badanie to jest składową ogólnego badania kału. Jakie są wskazania do badania pH kału? Wskazaniami do badania stolca, w tym badania pH, są diagnostyka biegunki i podejrzenie zaburzeń trawienia bądź wchłaniania niektórych węglowodanów. Jak przebiega badanie pH kału? pH kału określa się za pomocą papierka wskaźnikowego. Prawidłowy odczyn kału powinien być obojętny lub lekko zasadowy. Kwaśne pH kału może świadczyć o nieprawidłowym wchłanianiu i trawieniu węglowodanów. Jak przygotować się do badania pH kału? W ramach przygotowania do oddania stolca do badań nie stosuje się leków przeczyszczających. Kał należy oddać do czystego naczynia, takiego jak wymyty i wyparzony nocnik lub basen, nie należy go natomiast oddawać do muszli klozetowej. Z oddanego stolca pobiera się łopatką niewielką ilość, którą umieszcza się w specjalnym pojemniczku. Pojemnik i łopatkę najczęściej otrzymuje się w laboratorium lub kupuje w aptece. Niewskazane jest używanie własnych pojemników, na przykład szklanych słoików po przetworach spożywczych. Pojemnik z kałem należy dokładnie i czytelnie opisać zgodnie z zaleceniami laboratorium, imię i nazwisko, data urodzenia, data pobrania próbki. Jakie są przeciwwskazania do badania pH kału? Nie ma przeciwwskazań do badania pH kału. Jakie powikłania mogą wystąpić po wykonaniu badania pH kału? Badanie pH kału jest badaniem nieinwazyjnym i nie niesie żadnego ryzyka powikłań dla pacjenta. Jak postępować po badaniu pH kału? Uzyskany wynik powinien być skonsultowany przez lekarza i odniesiony do objawów podmiotowych i przedmiotowych oraz wyników pozostałych badań. Pozwoli to na wdrożenie optymalnego postępowania.